Witam serdecznie w nowym roku. Życzę Wam samych dobrych słów i samych dobrych myśli. Bo jeśli myśli będą dobre, to wszystko będzie dobrze. O tym jest dzisiejszy podcast. Ja nazywam się Aga Cieślak. To jest podcast Słowa mają moc. Odcinek 15 i pierwszy w nowym roku. Podcast o pozytywnym myśleniu i o manifestacji, czyli jak światem wewnętrznym wpływać na nasz świat zewnętrzny, na to, co nas otacza, na nasze realne życie. Jak wiecie, trochę mnie nie było. Pakowanie pudła, wysyłanie zwierząt, samoloty, hotele, <laughs> szukanie domu i znowu wprowadzanie pudła, urządzanie i tak dalej. Wybiło mnie to wszystko z rytmu. Wybiło mnie to wszystko jakby z samej siebie. Trochę mi trudno było wrócić. Towarzyszyło mi takie poczucie, że bardzo chcę, ale nie mogę pisać czy nagrywać. I razem z tym wszystkim szła niestety taka lekka frustracja. A jak wiadomo, lekka frustracja nie sprzyja tworzeniu, ani na pewno nie sprzyja afirmacjom, a nawet nie sprzyja dobremu samopoczuciu. W związku z czym trzeba było coś z tym zrobić. I o tej technice, jak z tego wyszłam, czyli o powrocie do siebie, chciałam Wam dzisiaj opowiedzieć. Już jestem, powróciłam techniką zmiany myśli i mówienia do swojej podświadomości tego, co ja bym chciała, aby się zadziało. Zmiana myśli, mówienie do swojej podświadomości tego, co ja bym chciała, aby było faktem w moim życiu. Taką technikę można stosować do absolutnie wszystkiego. Do powrotów do siebie, do zmian, wprowadzania czegoś nowego. Można to robić na każdym poziomie rozwoju, zacząć od dziś, od teraz i obserwować rezultaty. Na początek, tak jak zawsze Wam mówię i tak jak prawie w każdej technice i w każdym problemie, jaki mamy w życiu, zaczynamy od akceptacji. Od akceptacji tego, co jest. Nie mogę pisać, nie nagrywam. Trudno. Widocznie tak ma być. Próbuję to zaakceptować, daję sobie na to przyzwolenie, po prostu pozwalam sobie, nie siadam, nie zmuszam się, nie walczę ze sobą, tylko pozwalam sobie na to, co jest. Czyli nie siłowo, ale ze zrozumieniem do siebie. Gdy akceptujemy to, co jest, jest nam to łatwiej zmienić. Jeśli macie pracę, której nie znosicie, trudno, tak teraz jest. Spróbujcie zaakceptować. To nie zmienia faktu, że można chcieć innej. To jest sposób, jakby taki trochę trik. Nie lubię czegoś, ale dobra, godzę się na to i z tej pozycji przyjęcia tego, co jest faktem za fakt, jakby pogodzenia się z tym, co Co jest, zaczynamy to zmieniać. Jest tak po prostu łatwiej. Nie musimy się skupiać na tym, że nie lubię tej pracy. Nie mamy tego kołowrotka w głowie, że coś byśmy chcieli, a tego nie mamy. Nie pomnażamy negatywnych myśli, nie pozwalamy tej frustracji rosnąć. Akceptuję, odpuszczam to pomnażanie negatywnych myśli, odpuszczam to budowanie frustracji w sobie. Jest jak jest, godzę się, pozwalam sobie i skupiam się na tym, jak ja bym chciała, żeby było. Tak? Po to jest nam ta akceptacja potrzebna, żeby skupić się na pozytywach, a nie tylko na tym, czego nie lubię lub nie chcę. I tu się zaczyna technika, a właściwie dwie techniki połączone. Po pierwsze, mówię do siebie, do swojej podświadomości, jak ja bym chciała, aby było. Ja chciałam znowu pisać afirmacje i bloga i nagrywać dla Was podcasty i to powiedziałam do siebie, do swojej podświadomości i nawet do Was w moich życzeniach noworocznych. Jak zareagował świat zewnętrzny na moje myśli i wysłane życzenia? Ano zareagował tak, jak reaguje zawsze, czyli myśli się zrealizowały. Żeby coś się zadziało, musimy o tym zacząć myśleć. Nic by nie było w wszechświecie, nie byłoby lotów w kosmos, nie byłoby internetu, żelazek, cokolwiek, co istnieje wokół was, wokół mnie, zaczęło się od myśli. Czyli jeśli czegoś chcemy, musimy zacząć sobie o tym myśleć. Myśl jest początkiem każdego stanu i każdej rzeczy. U mnie realizacja nastąpiła dość szybko, czyli w momencie, w którym zaakceptowałam to, jak jest, w momencie, w którym zaczęłam wysyłać do swojej podświadomości to, czego ja chcę, nie skupiając się na tym, że nie mogę, tylko na tym, że chcę, w tym momencie zupełnie niespodziewanie pojawiły się nowe zamówienia na spersonalizowane afirmacje. I w tym tygodniu spotykam się, piszę dla Was, czyli pierwsze życzenie już się wydarzyło. Można powiedzieć, że samo, znikąd. Nigdzie nie publikowałam przez ponad miesiąc, nie nagrywałam, nie pisałam, nie ogłaszałam się, a jednak zupełnie znikąd pojawiły się nowe osoby, zgłosiły się po afirmację. Skąd się to wzięło? Skąd ta realizacja? Z myśli, z przyciągania. Wszystko zaczyna się w myśli i wysłaniu życzenia do podświadomości. Jak to jest, że podświadomość materializuje nasze życzenia w rzeczywistości?
Podświadomość jest naszym najlepszym przyjacielem. Ona zawiaduje wszystkim tym, co mówi świadomość. Jeśli mówię, myślę i czuję, że nie dam rady, że jestem zbyt zmęczona tą całą przeprowadzką, że muszę odpocząć, to jestem zmęczona przeprowadzką i muszę odpocząć. A gdy mówię, chcę pisać, chcę nagrywać, to moja podświadomość, która jest w łączności z energią, z kolektywem, która przyciąga, która jakby włącza częstotliwość, takie fale radiowe i łączy się z innymi, ktoś gdzieś odbiera to, o co ja proszę. I to się realizuje. Nieważne jak, nieważne czy jest sposób, nieważne czy jest możliwość. Nad tym się nie musimy zastanawiać. Ważne, że czegoś chcemy prawdziwie, że jest potrzeba serca. Najprościej i najczęściej czujemy taką magię działania podświadomości w momentach, kiedy o kimś pomyślimy, a ta osoba właśnie do nas dzwoni albo właśnie wysyła wiadomość. Zdarzyło się to pewnie kiedyś każdemu. Słynne właśnie o tobie myślałam albo dziś o tobie myślałam, prawda? Każdy to kiedyś poczuł. I tak to właśnie działa. Tak można z każdą, każdą rzeczą w życiu. Każdą można przyciągnąć myślą. Wybierzcie sobie dziś, co chcecie. Coś fizycznego, materialnego, realnego, tak? Coś, co byście poczuli. I wyślijcie to życzenie do podświadomości. Takie życzenie do podświadomości ma być jak polecenie. Bez śladu wątpliwości, z pewnością, że się tak stanie. Nawet nie jest zaufaniem. Tam jest pewność. Tam ma być pewność. W ten sam sposób można też wpływać na siebie, używając mówienia do swojej podświadomości. Dokładnie 2 dni temu powiedziałam sobie, że wstaję przed 6, czyli przed budzikiem i jestem wyspana. Pierwszy dzień poszedł tak sobie, ale ja już wiem, że czasami trzeba trochę więcej czasu do manifestowania czy do zmiany tego, co jest w nas, więc poczułam sobie, że ten pierwszy dzień zbliżył mnie do planu. Pomyślałam pozytywnie. I już drugiego dnia, 5:16, obudziłam się dokładnie tak, jak chciałam, kompletnie wyspana. Usiadłam i napisałam ten tekst, napisałam podcast. Czyli do podświadomości można zgłosić to, co potrzebuję z zewnątrz i trzeba przyjmować to, co przychodzi za dobry znak, za mały krok. Nawet jeśli to tak nie wygląda, to znaczy coś tam się zadziało, coś tam się wydarzyło, coś tam się zmieniło, przyjmijmy. Myślmy nadal pozytywnie, bierzmy to za fakt. Nie zadziało się? Aha, to znaczy, że mnie to trochę zbliżyło do tego, że ma się zadziać, zadzieje się jutro czy później.
Myśląc o tym, że chcę pisać i nagrywać afirmacje, mi też raczej chodziło o powrót inspiracji, o pomysł, o to, żeby nagrać coś dla Was. Przyszło co innego, przyszły zamówienia. Natomiast to nie o to chodzi. Efekt był ten sam. Moje życzenie było robieniem czegoś znowu dla ludzi. Mam taką potrzebę wewnętrzną. Moje serducho po prostu woła za tymi afirmacjami i za tym opowiadaniem Wam, jak sobie pewne rzeczy w życiu ułatwiać i załatwiać. Czyli podsumowując, akceptujemy i mówimy do własnej podświadomości, co my chcemy, jak ma być. I z zewnątrz, i z siebie. I chcę pisać, no właściwie to też było z siebie, ale przyszło z zewnątrz. I chcę wstawać rano, tak? No dla mnie to wstawanie o 5 rano jest zawsze takim specjalnym czasem, kiedy ja mam świeżą głowę i jest mi łatwiej pisać. Nie siłowo, nie dyskutujemy, nie wymuszamy, po prostu chcemy i wszystko przyjmujemy za dobry znak. To jest fakt, że to, co powiemy swojej podświadomości, to się wydarzy. Jak w Potędze Podświadomości, czyli takiej podstawowej książce na temat wpływania na swoją podświadomość i przyciągania, Potęga Podświadomości, Joseph Murphy, to praca z tą podświadomością jest jak wsadzanie nasiona w glebę. Nasza podświadomość to ziemia, to gleba, a nasiona to nasze myśli, życzenia, pragnienia. Jeśli zasiejesz, to wyrośnie. To jest fakt. Tu nie ma co wątpić, nie ma co dyskutować, nie ma co sprawdzać i co chwilę zaglądać. To tak działa. Siejesz i rośnie. Ale warto, warto podlewać. No dobra, a jak podlewamy takie ziarenko myśli w naszej podświadomości? I to jest druga część tego procesu wpływania świata wewnętrznego na świat zewnętrzny. Druga część manifestowania i przyciągania. Podlewamy dobrą myślą. Myślimy dobrze, pozytywnie o sobie, o innych, o naszej sytuacji. Myślimy sobie pozytywnie o korku, w którym stoimy. I chociaż nas drażni, to możemy sobie pomyśleć albo wykorzystać ten czas na telefon do przyjaciela, do którego dawno nie dzwoniliśmy. Myślimy sobie pozytywnie i dobrze o pani w banku, w okienku, która nam nie chce pomóc. O wszystkim i o wszystkich. Oraz przede wszystkim o sobie myślimy tylko pozytywnie. A jak nam się zdarzy jakieś wkurzenie albo jakieś takie powątpiewanie, nie uda mi się, albo jakiś sarkazm, co za wariatka, jakieś złości, nienawiści, zazdrości, wyśmiania. Jak coś nam takiego przyjdzie, To się zatrzymajmy i pomyślmy sobie 3 dobre rzeczy dla równowagi. Wystarczy na szybko pomyśleć, za co jestem wdzięczna, aby sobie przypomnieć, że wszyscy mamy swoje historie. Wszyscy mamy gorsze dni i problemy i przywołać życzliwość dla takiej pani w banku. Nawet jeśli nie może pomóc, to życzyć tak prawdziwie z serducha, po prostu dobrego dnia. Dobre myśli tworzą dobrą energię i wzmacniają nasze przyciąganie. Dobra energia jest jak woda na nasze ziarenko w glebie. Powoduje, że ono rośnie. Kiedyś sobie robiłam takie ćwiczenie w trakcie biegania po parku. Kogo nie mijałam, wysyłałam zwyczajnie życzenie wszystkiego dobrego, życzenie pomyślności z całego, całego serca. Bardzo dobre ćwiczenie dla każdego, dostępne w każdej chwili. Czy w biegu, czy na spacerze, czy w sklepie. Skupić się na życzeniu innym samych dobrych rzeczy. Serducho się wypełnia, człowiek się regeneruje psychicznie i fizycznie, jeśli jest w ruchu. I tak też karmimy sobie naszą podświadomość, nasze życzenia. Otaczamy się tym dobrym, tym, czym karmi się podświadomość i przyciąganie. A życzenie innym czegoś dobrego końcowo sprawia, że właściwie wszystkim nam jest trochę lepiej. Podsumowując, technika wpływania światem wewnętrznym na świat zewnętrzny jest możliwa, kiedy informujemy naszą podświadomość, czego chcemy. Na przykład wstaję przed 6 rano i jestem wyspana, albo znajduję nową pracę, albo mam nowy dom czy samochód. A dalej karmimy to życzenie dobrymi myślami. Odstawiamy strach, wątpliwości, zostawiamy to w przeszłości. Wybieramy myśli dobre, pozytywne, pełne wdzięczności, radości, piękna i miłości. <laughs> Kto jest gotowy spróbować? Dajcie znać, jak poszło. Nie ma na co czekać. Manifestacja myśli jest dostępna dla każdego. Zawsze i w każdej chwili. Nawet już teraz. <laughs> Spróbujcie. A ja serdecznie dziękuję za wysłuchanie. To był pierwszy podcast 2022 roku. Pamiętajcie, że słowa mają moc i mówcie do siebie zawsze dobrze. Mówcie o sobie zawsze dobrze i o innych zawsze dobrze. Niech Wam towarzyszą same dobre myśli. Niech się spełnia wszystko. Wszystko, czego sobie życzycie. Wasze pragnienia serca są tam właśnie dlatego, aby się spełniać. Powodzenia i do usłyszenia wkrótce.